On nas rozstrzela. Au. Wysiadam z przodu. Ręce do góry. Celuję ci w głowę. Zakujcie go!
Spokojnie, spokojnie panowie, bez nerwów, spokojnie.
A, zajebie.
Ja tylko ocenia włączony. Czekaj, mam już normalnie?
Kurwiam.
No.
Rozstrzelam kogoś.
Ej, jest trzech policjantów na serwie.
No to jest jeden napad, kur...
No niech on jedzie tą subarką.
Nie no, ja mu zajawię, nie no. Nie, Odjeżdżasz, odjeżdżasz, odjeżdżasz.
O kurwa!
Nie mogę teraz, weź mi stąd wyjść.
Idź stąd.
Nie strzelaj mi tu.
Ja go znam, to jest organizacji M A D.
No. Aha. On mnie wkurwił.
Ci chyba telefonu i G P S-a nie dostał.
O kurwa!
Ej, mogę go-
Panowie! Teraz psiaki przyjadą, teraz psiaki!
Ej, mogę mu poszczekać? Kurwa. Jebany mikrofon się buguje.
Ej, traktorem czerwonym.
Raptorem czerwonym. No to on muta ma.
Ej, ty maskę zdejmij jako zakładnik.
Bo...
Ej, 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 mi to zostawi, ładnie. Ej, ja mi
Bierz mu to. Bierz,
Przepraszam, ja.
Subaru, bo się spłaczę do adminu.
Wyj wyjmuj mu z majtek.
No kojarz.
Postaw G L gdzieś na boku.
Dokładnie.
Zakładnik.
No widzę.
Okej. A kto to jest tą subarką?
Mm, Jakiś ten. Y, nie tutaj, gdzieś tam postaw na poboczu se.
To
Może.
Nie no, ja, ja jadę mu zajebać. Tak szczerze, ja...
Jako zakładnik, wiesz?
Nie no, nie, nie, nie.
Jedzie za mną.
Dobra.
Tak specjalnie zrobię.
Nie zapierdalać policjanta. Pakuj go do bagażnika, bo jeszcze będzie do... Ci...
Panowie, nie, ja nie chcę, ja, ja mam klaustrofobię.
ten...
Ja chcę
No to będziesz, dostaniesz gaśnicą w łeb.
Kurwa, reporta
Dobra.
Nie, wpijajcie mnie, ej.
Jest to wart. Nie mogę wsiąść? Nie mogę. Ej, no co to za gromada, ej.
Nie to auto.
Nie no,
Jedziemy stąd, jedziemy stąd!
Siadaj jako zakładnik.
odjeżdżam.
Zakładnik, siadaj. Yy, postaw na poboczu se. Ja zakładnika do...
Za mną, za mną, za mną, wszyscy za mną! Nie, teraz, teraz musicie bez R P, bez, bez, bez opa, bez ogranicznika, pamiętajcie.
Siadaj, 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 siadaj. Siadaj do mnie!
Jedziemy bez R P.
Mercedes. Postaw tutaj.
Tak.
Jebać to, ja ci to ogarnę potem. Siadaj pod G.
Ej, bo oni pojechali sobie.
Dawajcie!
Wiesz, że
Za mną jechać!
Tak.
Za mną, na spokojnie jedziemy.
dwieście
Ej, wiesz, że ten- Ten niebieski Subarko będzie nas gonić.
No to zaraz kurwa, po, poprosimy ładnie policjanta po, o otca, żeby go
Kapi, Kapi, nagrywaj.
Ej, policja, policja, widzieliście?
Cicho.
O kurwa! Policja za nami jeździ cały czas, dobra.
Ej, dobra, czyli...
Ała!
Nie no, powiedz mu, że... Nie, on to skąd jechał?
Pierdoli.
Ej, a zajebaliście mu krótkofalówkę?
Tak, radio mu zabrałem, wszystko, nie ma kontaktu.
Tak.
A, ja, a wiesz, że... A zaje... Mogłeś to rozwalić. Turi, tu- turi, ip, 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 ip. Aha. No co, ja mam... nor- A kto w ogóle wierci?
A to ktoś ma punkt?
Nie.
A kto tu wierci?
No, tam mamy punkt, na, na banku L S mamy punkt.
Wsiadać, kurwa!
Na bank L S, na bank L S jednak.
Banki nam się pojebały.
Dobra, dobra.
To jest punkt.
Na bank L S.
Kto ma tu punkt?
Dobra.
Ja.
Ja,
No to dobra, stójmy tu.
Ale ładnie w tym polu.
Czy to jest punkt?
U nas jest indziej, dobra.
Aha.
wsi-
Ej, chłop wyszedł z serwera.
Zostawić.
Chłop wyszedł z serwera.
Dobra, był postawiony. Wyjebało go, dobra.
E, Czekaj, czat, żeby nie było.
Je, otóż tego policjanta, bo jeszcze zemdleje nam. Ale ja nie będę się bał.
Żeby nie było, chłop wyszedł z serwera normalnie.
Yy, wywaliło, wyjebało go.
No i chuj, to ma bana, typek.
Nie ma bana za to. To jest podstawione zakładu, zostaw go. Ty, ten policjant to chyba jakiś ten.
A, a jak tamtym razem porywaliśmy i mówisz, że chłop ma bana za to.
Nie no.
Nie no, ty, nie no, ty oszukałeś mnie, nie no, ty kolego, przyjacielu.
Stań sobie w stronę samochodzików.
A mogę się patrzeć na was?
Co możesz?
Nie! Patrzcie na was.
Nie, bo będziemy walić konia.
Nie. Nie.
I będziemy farmić.
Dobra, możecie, możecie napadać. Kto ma punkt, to napada.
Czekaj. Yy, idź, wiedź.
Ja nie mogę, ja mam kurde przed ryjem jasność i nie, kurwa nie będę widział nic. A przecież ja mam na górze, czekaj. Rozpocz... No ja nic nie widzę!
Ja się boję.
A ja nic nie widzę.
Dobrze, los, dobrze jest, dobrze jest los.
A ja nic, ale ja nic nie widzę. Mam jasność przed ryjem.
No to- Ale do- dobrze
Dobrze, dobrze, dobrze.
Zresetuj sobie broń. Nie masz wyciągniętej.
Dobra, y, lecę obstawiać bramki.
Który nie ma?
U mnie ma.
Ty.
Jak?
Ja mam w ogóle broń, to w ogóle czemu ja kręcę za...
kurwa, nie?
U mnie ma.
No nie masz. Ale policjanci będą widzieć tak samo jak ja.
Wierc.
Wyście z nim byli cały czas, a że ja niego podjechałem i nie widzę broni,
nie widzę broni, to będzie tak Teraz
A teraz widzisz? Teraz widzisz? Dobra. Nie no za info.
I jeszcze tak zawsze jak policja jedzie, zawsze resetujcie z alim przed i dosłownie jak słyszycie już żeby po prostu...
Kapi, obstawiam prawą bramkę.
Kto robi ten napad?
Wasze alimki.
Kto robi ten napad?
Los.
Nie wiem, ja mam broń, a muszę kręcić, nie wiem czemu zawsze.
Dobra,
Zawsze muszę kręcić.
Zawsze tu masz punkt.
Do negocjacji.
Daj mi broń, daj mi broń, bo ja nie mam broni.
Jebać, to będziesz negocjował.
Będę negocjował, dobra.
A w ogóle też broni nie miałem, to co miałem? Ja nie, nie negocjowałem.
Kliknął
Ej, będę, będę wam mówił, jak teraz
Kliknął, kliknął, bar się zjebał.
trzydzieści procent, dwadzieścia dziewięć, siedemdziesiąt dwa,
U mnie jest siedemdziesiąt trzy.
Coś chyba, nie wiem. siedemdziesiąt pięć.
siedemdziesiąt osiem.
osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt.
Ty, a ci twoi koledzy przyjadą czy nie?
osiemdziesiąt Tak zamknąłem.
No, jedzie, jedzie.
No, ale nie chodzi mi o twojego, chodzi mi o to policjanta.
A ja skąd mam wiedzieć? Jak nie mam G P S-a, Falówki,
No w sumie tak. Chyba- Chyba cię nie lubią.
Ktoś musi wydzwonić bondy. Się nie uda.
Tylne, tylne drzwi są zamknięte jak coś.
No.
A.
Tak mówię, żeby wiesz.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Teraz, teraz klika dopiero.
No.
Jeszcze psy nie jadą z Las Venturas, w sensie mogą jechać z innej strony, ale ja ich nie widzę.
Mm. Teraz?
Od L V nic nie jedzie.
Nie wiem, chyba kuźde kadeci u ciebie chyba są na służbie, wiesz?
No nie, no po prostu wcześniej skoczył.
No.
Ła, ła!
W końcu!
Przyjechali.
No kadeci oczywiście!
O nie! Kadeci, kadeci.
A ty kadeci jak ja, to?
Tak.
Kadeci przyjechali?
A nie, jak jest jest. O kur... a no jest szypa, panowie. O nie!
Jak przypał.
Nie będzie przypału, drzwi są tylnie zamknięte.
Ła, dużo ich, dużo ich przyjechało.
Ilu?
Dobry.
Dwóch.
Dużo. Przecież trzech jest policjantów.
Witam. Zapraszam negocjatora.
cztery sekundy.
Dobra, podchodzę.
Ej, a ja też, ja też. A jak mam broń?
Mamy dwóch zakładników, jednego policjanta.
Cicho.
Jak mam broń, to celować?
A napastników jest trzech, tak?
Tak.
Trzech napastników?
Napastników ile jest?
Dobra.
Nie wiem, chyba czterech.
Napastników jest czterech.
Czterech w banku, za bankiem dziesięciu. To nie wiem.
No, tak serio?
Na serio? Zależy w jakim sensie. Czterech w banku, jeden po. Poza bankiem, tyle powiem. Celuję do was ze snajperki.
Dobra, mówcie ile jest napastników albo wzywam negocjacje.
Co?
Tak nie będziemy się bawić.
Okej, mówmy przejść.
Mówcie ile jest napastników.
Napastników w banku jest czterech.
Wszystkich. Dobra, Dobra. Poza bankiem nikogo nie ma, tak?
Weźcie wycisz się na los.
Dobra, dobra.
Tak.
Tak, czy zakładników nic nie jest? Nie potrzebują
Dwóch zakładników, czterech napastników.
Dobra, się tam zakładnik.
A ja to co, ej?
O, trzeci zakładnik doszedł, bo głowa go rozbolała. Zajebiście.
No. Niestety go głowa rozpala- rozbolała i musieliśmy dać sobie jakąś radę bez
No,
Dobra, z zakładnikami wszystko w porządku jest?
niego.
Nie potrzebują czegoś?
Pytaj się.
Nie, nie potrzebują raczej.
Jak nie potrzebuję, ja chcę wody.
Dobra,
A może być bimber?
Może być bimber
nie, nie będzie bimber.
Kurwa. Bimber bym wyciągnął.
Nie, napiłbym się. Też bym się napił. No ale nie, to nie. Dobra.
Później się napijemy, dobrze?
Woda też będzie.
Później się napijemy.
Napijemy, pijemy później.
Znajdziemy się na mieście, to się napijemy razem we dwóch.
Dobra, teraz powoli podam butelkę wody tutaj policjantowi.
Dobrze. Tylko wody. Serwujemy. Żadnych ruchów. Trzy kroki do tyłu.
Yy, i <laughs>
Ja się napiję.
Gul, gul, gul.
Dobra, czy możemy przechodzić do tego scen, bo
No,
Chcemy wolny odjazd bez, bez kolczatek.
tak.
na jaki pojazd?
Na dw- wolny odjazd na y, dwa pojazdy.
Wolny odjazd na jeden pojazd. Tyle.
Na dwa.
Nie damy. Na jeden.
Mamy, mamy policjanta.
Dwa. No właśnie.
Jest bardzo wysoko postawiony.
<laughs> To prawda.
Więc my tutaj.
Zakładnik paruwo.
Dwa żądania, ale wolny odjazd na jeden pojazd.
To na mój, na mój!
Mhm, to ile? To będzie na tego Mercedesa G L, tego jednego suwa.
Mamy tyle jedną osobę na
To jest
A co ze mną? Ja im zajeżdżać.
Do bagażnika pójdziesz.
Robisz.
Do bagażnika weźmiesz.
Wolny odjazd na suba, tak?
Tak, na gelę.
Dobra, kolejne żądanie, drugie.
Mm.
Bez kolczatek wolny odjazd.
No.
Da radę. Wolny odjazd, kolczatki i jeszcze.
Eee, kulturka na drodze poprosimy, nie? Żeby, żeby...
Dobra, czyli kulturka radowe, wolny odjazd na tego suba i kolczatek.
Bez kolczatek, nie? Dobrze.
Dobra, żądania
Przez cały pościg bez kolczatek.
I bez blokad.
przyjęte.
Dobrze, dobrze.
Bez czego?
Blokad.
Bez kolczatek znaczy...
No tak, to jest trzecie żądanie.
To jest ten, bez kolczatek.
Mamy trzech, no.
Eee, ma wszystko, tak?
No.
Dobra, ile potrzebujesz czasu?
Dziękuję wam, wam. Zero, możemy już wychodzić.
Znaczy, możemy już wychodzić, tylko nie wiem, czy tam jakieś torby jeszcze pakujesz. Chyba tam nie pakują nic, wiesz?
Wejdziemy do pojazdu, weź, weźmiemy walizę tutaj z kasą. Damy do bagażnika.
Dobra, wychodzicie za dwadzieścia sekund. To teraz.
Dobrze.
Dobrze.
dwadzieścia sekund.
Liczcie.
Dobrze, raz. To pakujemy się czy jak? Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem, osiem, osiem, dziewięć, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Możemy pójść out. Bierz, bierz walizę z kasą.
Yy, kurwa, ciężkie to gówno jest, ja pierdolę!
Kapi, kapi.
Grażyna, zajebie cię! Jeb, kurwa, yy. Jeb,
Kapi.
Siadaj do bagaja ktoś, siadaj do bagaja.
kurwa. Wsiadam pod G... Wsiadam już tutaj, wsiadać. Kurwa, gdzie wsiadasz, kasztanie? Do nas. Nie ty, tamten debil.
Kapi.
Siadaj do nas, no dobry.
A gdzie ty, jak ty blokujesz?
Jak coś, jestem prawa bramka, jak się jedzie z Los Santos.
No to prawa bramka jedź. C L S.
Prawa bramka.
Kurwa, nie zabij nas!
Próbuję.
Zapomniałem się spytać, czy mamy prawo nawjechać na D M-a.
Na punkt jechać, na punkt, na punkt jedziemy. Jedź na punkt.
No.
Jedź na punkt, a później prawa bramka na Las Venturas. Od strony L S.
Teraz lecimy, no. Jedziemy, jedziemy, jedziemy! Gotowe, gotowości, gotowości!
Widzę.
Jedź, jedź, rura. <laughs>
Dobra, lecimy! Kurwa!
Na punkt zapierdalaj.
Panowie, jedziemy! To jedzie, panowie, to nie jedzie!
Jak ty kurwa auto?
Zajechałem ich, zajechałem ich.
Dobrze, ale jedna radiolka za nami i tak.
Jak chcecie, to róbcie drugą bramkę.
A on wypadł, on wypadł, wypadł!
Nie no, kasztan.
Aż tam...
<laughs> On spierdala z buta. To kolega.
Ej, dobrze! Zajebiście będzie wysiadał się.
Kolega nam wypadł.
Teraz ja wysiadam, panowie, ja teraz wysiadam.
Dobry idzie. Nie!
<laughs>
Potrzebujemy kierowcy, jedź na D M A.
Nie! Będzie nam większy wyrok.
Nie. Za próbę zabójstwa?
To nie skręca, kurwa!
Lewa bramka od strony Las Venturas, czekam jak
Skręca!
To jest prawe.
coś.
Jedziemy.
Ej, nie, no to jest kurwa zepsute.
Rura,
Dobra,
Ja to jest
rura, rura!
wjechali we mnie.
zepsute. Nie
Rura,
Oni
no, zepsute.
spierdalaj!
dachowali, ja uciekam.
Spierdalaj, spierdalaj, rura!
Ja uciekam, oni dachowali.
Nie! Nie! Nie, dachujemy, dachujemy!
Kurwa!
Dobra!
Ej,